Kolejny dzień, jak to mówi Odyn, kolejne wyzwania. Yy, powiem tak, yy, odnośnie samochodu, samochód dalej stoi jeszcze w warsztacie. Najprawdopodobniej to jest <clears throat> zapchany D P F, także będzie czyszczenie, coś tam będą robili, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że nic więcej się tam nie wydarzy. A dziś wybiorę się yy, po prostu gdzieś na pole. Tym bardziej, że one są, jak widać, żniwa w pełni. Co niektóre pola już są oczyszczone, gdzieś tam można przejść. Nie przepadam za y, łażeniem po polach, ale powiem tak, no w lesie, kurde, te pająki i te wszystkie inne potworki. No normalnie plaga. Także widzimy się na polu przy pierwszym dołeczku i zobaczymy, co tam nam wyjdzie. Wczoraj był wynajęty na zbiór, tylko przez przypadek. Jesteśmy na miejscu, to jest ten teren. Tutaj gdzieś pochodzimy. Mamy parę nieużytków. Gdzieś zazwyczaj wychodziły tutaj boratynki, tam jakiś medalik znalazłem, w sensie medal. E, to wtedy to było za wojnę jakąś tam. E, I tak to. I tu gdzieś połazimy. No dobra, wyciągamy sprzęcik. Ale zakurzony. Na myjnie, kurde. I pyk.
Wersja gotowa. Padelek. I lecimy. Piękne widoki, prawda? No i tak samo tutaj dołeczek jeszcze nie wiem, ale widać. A najprawdopodobniej monetka. Zgadza się. Aleksander. Kopieja. Ale jest. No i szukamy dalej do następnego. I jest, moi drodzy, niezawodna boratynka. O. Tak ona wygląda. Trochę zjechana, ale jest. Może teraz będzie lepiej widać. No i dobra. I śmigam dalej. Tak jak widać, nieduży. A tu cusik takiego. Proszę Państwa, kwiatuszek. Piękny. Szkoda, że nie cały, do czegoś doszuwany chyba był. Nie wiem. No i co to tym razem? No jest. Niestety jakaś pierdóła. No i okej. Ale będzie się raczej zanosiło. Dość ciekawy teren. Tędy przechodziła stara droga. Dokładnie w tym miejscu, gdzie stoi moje auto. Tamtędy przechodziło to wszystko w stronę miasta. I stąd te Monetki, drobnica, takiego typu rzeczy. Tutaj właśnie oczyściłem. Nie wiem od czego do czego. Jakaś tam pierdółka. Przypuszczam, że nic ciekawego. Współcześniak. No, zazwyczaj na polach to wszystko można znaleźć. Sami wiecie o tym. Przeniosłem się z pola. Takie aronie, coś w tym rodzaju, gdzieś z boku dzikie posadzone. Już parę lat ich zapewne nikt nie... Ten tu w tym, tu jest lasek. No i akurat dołeczek. No i jest moneta, ale co za moneta. Zniszczona, widać, że jest zniszczona. Ale co to jest dokładnie? No kurde, ciężko. Będę dochodził w domu i zobaczymy. Jakaś otoka liścia tego laurowego, czy jak to zwą. I z tej strony napisy. To zapewne część jakiejś... No nie wiem, zobaczymy. Na pewno dojdę. Przeszedłem tego odcineczka. Tam ostatnio to, co żeście widzieli, tą część monety. A co dalej? Spora ilość kapsli, jak to zwykle bywa. No tym razem jednak coś tam się udało wyciągnąć. Jedna czwarta kopiejki z tysiąc osiemset chyba czterdziestego pierwszego roku. Tak, także warto połazić, może coś jeszcze będzie. Kurde, gzy mnie dziabią, latają. A jeszcze kawa tutaj i, i będę wracał, może gdzieś się później przeniosę, jeszcze na wieczór gdzieś połażę, ale w międzyczasie muszę, kurde, no dziabią mnie jak nie wiem. Kurde, stara krew i gryzą. I można chodzić swobodnie, ale do czego zmierzam? No tylko co odpaliłem sprzęt i praktycznie na wierzchu. Myślałem, że to zwykła blacha jakaś, ale tu widzę, są jakieś ozdoby. Nie mam pojęcia. Ale w domu będzie trzeba popracować trochę nad tym, aby doprowadzić to do jakiegoś stanu i wtedy zobaczymy, co to jest. No i tyle. No i zasuwamy. Muszę być cicho, nie wiem, czy widzicie. Staram się przybliżyć wam. Tylko uszy widać, jak chodzą.
Zaraz zapewne jak podejdę, to będzie uciekał. <clears throat> O, teraz w pełnej krasie. Takie zdziwienie, przyłapałem cię na podjadaniu. Dobra, muszę iść, mam trochę do przejścia jeszcze. Tam jest ten dom, gdzie nagrywałem, gdzie wysz-, wyszły te zdobienia. Dolazłem aż praktycznie do końca pola i <laughs> nie wyobraźcie sobie, że dopiero cokolwiek tu wyszło, a wyszedł właśnie, proszę bardzo, medalik. Ale to będzie współcześniak. Ktoś gdzieś kiedyś zgubił. No i tak to. No nie wiem, jeszcze zrobię drugą stronę, przejdę z powrotem i będzie to na tyle na dzisiaj. Zobaczymy jutro, gdzieś tam nad wodę się wybieramy, także może tam uda się coś. No tak, panie, no taka susza, że szok. Ale zawsze miałem w tym okresie właśnie przełomu lata z jesienią. To nigdy nic mi nie wychodziło. Dopiero jak się jesień zaczęła lub zima bez śniegu, to dosyć ciepła, to wtedy i wiosna. Dobra, nie przyci- Całe te pole i tak szczerze mówiąc wyjąłem tylko dwa druciki. I tu dopiero na koniec z takiej dziury ogromnej dwa złote P R L. No nie do wiary. Naprawdę. Nie, już się nałaziłem. Tym bardziej, że komary komary niesamowicie atakują. Także uciekam. Cały czas dziabią. Także do jutra. No dzień dobry, dzień następny. Gdzieś tam łazikuję. Zobacz, taki oto teren. Tutaj nie wiem, czy droga szła, czy cokolwiek innego. Między akurat polami. Gdzieś tam pobiegałem sobie. Linię wysokiego napięcia. Dołeczek dosyć płytki. No i piękny guziczek. Zobaczcie, z jaką siódemeczką. Siódemka, czy kurde dwójka, raczej siódemka. Bardzo ładny, stary.
Dosłownie naprawdę jest godzina osiemnasta. Dogrywam kawałek filmu. Wczoraj gdzieś tam byłem, było, no w dzień nie da się łazić, jest taki skwar, upał, że naprawdę. Wczoraj gdzieś żeśmy podjechali nad wodę, no to nie było gdzie palca włożyć. Bardziej to wyglądało na męczarnię niż odpoczynek. No ale no każdy chce gdzieś nad wodą posiedzieć. Dobra, zasuwam dalej. Heja. Już po poszukiwaniach. Moi drodzy, widzieliście to, co widzieliście. Jak to mówi mister Lon. <laughs> Piękny guziczek na sam koniec się trafił. Tam jeszcze jedna monetka się trafiła. No już tej nie, nie pokazywałem tego. Ale generalnie z samego guzika jestem bardzo zadowolony. Tam inne rzeczy, które żeście też widzieli. No cóż mogę powiedzieć. Na razie jest jak jest, tak? Jest fajnie. To dobrze. Niebawem, cóż za dwa tygodnie widzimy się w Szwecji. A teraz, no co, kończę ten odcineczek. Życzę Wam wszystkiego dobrego tradycyjnie w przyszłym tygodniu. Bawcie się dobrze, bo to już kurde końcówka wakacji, no i kurczę, lato zbliża się ku końcowi. Także heja, zapraszam jeszcze do subskrypcji mojego kanału i oglądania filmików. Także pozdrawiam.